Doda, hej, miło Cię widzieć w nowym roku.
Cześć!
Z jaką energią wchodzisz w ten 2026 rok?
Bardzo dobrą, chociaż powinniśmy, tak jak wszystkie stworzenia żywe, wchodzić raczej na wiosnę i rozpoczynać nowy rok, ale oczywiście rasa ludzka jak zwykle wszystko musi na opak i w zimie wtedy, kiedy raczej się śpi, jest to okres odpoczywania i zbierania energii, dopiero na wiosnę wszystko się budzi do życia, no ale...
Ty zdecydowanie nie śpisz i zdecydowanie nie odpoczywasz i czynisz bardzo dużo dobrego. Twój Instagram teraz przemienił się w walkę o dobro zwierząt. I to jest piękne, bo powiem tak, można Cię lubić, można Cię nie lubić, ale czynisz wiele dobrego, bo masz donośny głos na swoim Instagramie i nie tylko. Co chciałabyś przekazać wszystkim ludziom, którzy...
Że mi nie zależy, czy mnie lubią, czy nie, naprawdę. Jedyne, co mi zależy, żeby mnie zwierzęta lubiły. Ich sympatię mam gdzieś.
No właśnie, a skąd w ogóle wzięła się potrzeba takiego pomagania zwierzętom?
Nie wiem skąd, od dziecka tak mam. Tak mnie nauczył mój tata, bardzo kocham zwierzęta, być może dlatego, że moja komunikacja z ludźmi kuleje od zawsze, zawsze, nie wiem. Jakoś może jestem źle zrozumiana, interpretowana, to wzbudza we mnie frustrację, w późniejszych momentach też agresję, więc na pewno lepiej mi ze zwierzętami.
Mhm.
One wzbudzają we mnie same najlepsze cechy, czułość, takie poczucie zaopiekowania się nimi, dużo miłości, cierpliwość. Nigdy zrobiły mi żadnej krzywdy, nigdy. Ludzie mnie bardzo pokrzywdzili w życiu, więc no tak, od dziecka kocham zwierzęta trochę bardziej niż ludzi.
Czy ty w ogóle jesteś na przykład za tym, żeby zaostrzyć kary za znęcanie się nad zwierzętami?
Oczywiście, ponieważ z psychologicznego punktu widzenia każdy psychopata, który znęca się nad istotą słabszą, wybiera sobie na początku kotki, pieski, jakieś takie istoty, na których znęcanie się i zabijanie ich nie będzie musiał ponosić żadnych konsekwencji, albo przynajmniej małe. Bo prawda jest taka, że gdyby mógł, bo w 70% wedle statystyk psychologicznych robiłby to z ludźmi. A właściwie każdy z tych morderców seryjnych na początku mordował zwierzęta. Więc tak, powinna być zaostrzona, ponieważ mamy szansę też, jeżeli każdy myśli tylko i wyłącznie o sobie i egoistycznie, ukrócić rozwój po prostu kolejnych seryjnych psychopatów, morderców ludzkich.
Czy ty mogłabyś na przykład spotkać się z osobą, która nie szanuje zwierząt?
Nie, ja byłabym w stanie się rozwieść z osobą, która nie szanuje zwierząt.
Ja mam takie wrażenie, jak obserwuję ludzi, że stosunek do zwierząt jest miarą człowieczeństwa i tu akurat na przykład zgadzam się z tobą w 100%, że osoby, które nie szanują zwierząt, nie są dobrymi ludźmi. Dlatego mówmy o tym głośno. Jakie jest potrzebne teraz wsparcie w obecnej sytuacji dla schronisk, dla zwierząt?
Schroniska dzielą się na te prywatne i te państwowe. O ile te Drugie mają jakieś tam różne dotacje i też z gmin różne wsparcie, też pieniądze, wiesz, od różnych takich placówek. O tyle te prywatne muszą sobie radzić jakoś same. I na przykład są schroniska, które świetnie sobie dają radę. Naprawdę mają boksy, które mają z tyłu budyneczki, więc te zwierzęta sobie siedzą w budyneczkach, a tak to sobie wychodzą na boksik z budą, prawda? Ale na przykład już w prywatnych schroniskach, jak jestem w Celestynowie, takich luksusów nie ma. I nie ma takiej szansy, żeby codziennie ciepły posiłek gotować dla zwierzęcia, żeby nie zamarzało od środka. Wlewasz wodę i ona po 5 minutach już jest, wiesz, lodem i pies liże lód. I wiesz, i te budy, które są wystawione na zewnątrz, wymagają ocieplenia, rzadko kiedy są ocieplane. Więc pomysł jest taki, żeby znajdować w swoich kręgach, bo nie da się wszystkich uszczęśliwić i pomóc całej Polsce na raz, więc róbmy to w małych podgrupach, w swoich kręgach znajdować schroniska, w którym można ocieplić budy lub kupić ciepłe budy, gotować ciepłe posiłki przez ten czas najgorszych mrozów, te minus 10, minus 12, kupić ciepłe ubrania. I myślę, że to jest taki must have, jeżeli chodzi o przetrwanie najgorszych mrozów. A przede wszystkim adopcje. Przede wszystkim adopcje, ponieważ te zwierzęta czekają na to, żeby chociaż trochę zaznać spokoju i wiesz, bezpieczeństwa domowego, bo jak ktoś pójdzie do schroniska, ja często chodziłam wyprowadzać zwierzęta. Wydawało mi się, że wiem wszystko o schroniskach. Nie. Spędziłam tam 4 dni. Dzień w dzień. Godzina w godzinę, siedząc w budach, ocieplając te budy i robiąc wszystko. I dopiero po takich 4 dniach całe życie się tak naprawdę przewartościuje. I naprawdę rozumiesz, że już nigdy, jeżeli będziesz chciała mieć zwierzę, nigdy nie przyjdzie ci nawet do głowy go kupić. Jeżeli będziesz miała znajomych, zrobisz wszystko, żeby wziął ze schroniska. To jest, wszystko ci się zmienia wokół, po prostu tylko trzeba parę dni tam posiedzieć, trochę pracy w to włożyć, trochę serca tam zostawić, żeby po prostu to zrozumieć. Robią to zwykli obywatele. Po prostu to jest najgorsze, że nie mamy żadnego wsparcia od polityków, od ludzi, którzy zarządzają ogromnymi budżetami.
Mhm.
Zwykli ludzie zrobili zryw serca i robią ogromne rewolucje w swoich kręgach, jeżeli chodzi o te zwierzęta. A tak naprawdę trzeba natychmiast prowadzić jakąś przede wszystkim rewolucję w tych ustawach w Sejmie. Nie samo znęcanie się nad zwierzętami, ale żeby właśnie, jeżeli chcesz mieć psa, bo to nie jest obowiązek.
Mhm.
Ale już obowiązkiem powinno być, że jeżeli masz psa, to musisz mu zapewnić ciepłą budę. Nie może być na łańcuchu, bo on nie ma jak uciec.
Jeżeli zobacz teraz w schronisku, powiedzmy, każdy nas pomaga tym psom. Zobacz w tym momencie, ile jest psów na tych łańcuchach, gdzie nie ma jak uciec. Umiera z godziny na godzinę na hipotermię, zajebany tym śniegiem, bo ciągle pada i śnieżyca. Nikt im nie pomoże, nikt ich nie usłyszy, bo to są wiochy zabite dechami.
I tam jest inna mentalność.
Tylko budowanie świadomości przez polityków, przez prezydenta. Jeżeli chcecie zmieniać sobie ustawy, to róbcie to między sobą, ale na głos mówcie, że to jest bardzo ważne, że nie jest obowiązkiem posiadanie psa, ale jak posiadacie psa, to już powinno być nielegalne i karane znęcanie się nad nim.